Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo, witajcie na odcinku pack openingu na toty za Squad Battle. Oby się utrzymało tylko złoto 1. A jeszcze tylko transfery. Zobaczymy, coś się sprzedało. Odświeżymy listę. Graj, Squad Battle, zobaczymy. Jest złoto 1, jest. Czyli mamy tak. Gwarancja numero FUT. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy 84+. Tylko te numero FUT jest niewymienne i 9000 monet. 4 paczki i gwarancja numero FUT. Zaczniemy od numero FUT. Let's go, Leo, Leo. Kto to jest? Czy ja go już mam? De Jong? Nie mam go. Dobra, to niech będzie De Jong. I co teraz? Czy zarobimy może 84 plus 2? Jest inform. Czyli zarobiliśmy. No już go mam. Ile on? 14 go licytują, 16, 750 wystawiony. 750. Damy 16. A ile go licytują? 14? Tą panią też sprzedamy. Wystawimy. 3, 3. Raz, dwa, trzy. Okej. To chociaż tyle z tych nagród, że coś tam zarobiliśmy. Mieszana paczka rzadkich kart. Jest walkout. Jeszcze zarobiliśmy więcej. Ksaka. Krzaka. To jest.
5, 5. I te dwie 8 czwórki też wystawimy. Dowbyk. Ok. Dobra, może będzie co wart. Licytują. Wystawiamy. Jastrzębia i kotwicę też. To też wystawiamy. I to wszystko też wystawiamy. Chociaż może to powinienem skwikselować, by było lepiej. Ale dobra, już to wystawimy. O, mamy paczkę wypożyczenia. Odblokuj paczkę. O, ile kart. Ile? 900? O, licytują. Rok Magnoliego. A tego? Dobra, to 900. A wystawiamy, to są event toty, to się sprzeda. To się powinno sprzedać. Walkout był, inform był, zarobieni. Na toty otwarłem wszystkie paczki, co miałem naszykowane, przyszykowane i niestety nic. Nic, no na co ja żem liczył, no. Nie mogło być tak pięknie, żeby wpadła jakaś karta. Co to jest za... A gdzie ten na wypożyczenie? Jest to wymienne? Rudiger, okej. Nie no, zmieniłem sobie piłkę niechcący. A chciałem ją wystawić. Dobra. Będziemy nową piłką grali.
Tu nie ma. Gavi? Nie. Co to może być? Michael? Michael Merino 8-5. O proszę. Wystawiamy. Ile on? 5, 4, 4. Ok. Koraniec. No to był walkout, był inform i 8 piątka, 8 czwórek, kilka. To nawet fajne nagrody. Tu jeszcze jakiś bramkarz z Argentyny, ale to nie jest Martinez. Dobra, dziękuję wam za odcinek i pa!